Już mogę jechać? Czyli to nie było to najszybciejsze.
Cyk! 5,5 tysiąca na godzinę. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł z Joszelka.
Hejka!
I jesteśmy w Brick Rigs na specjalnym torze wyścigowym na prostej i będziemy dzisiaj sprawdzać najszybsze auta świata Brick Rigs. I ogólnie muszę ci powiedzieć, Joszelka i drodzy widzowie, że najszybsze to niekoniecznie będzie żadne Bugatti, Ferrari, tylko naprawdę bardzo dziwne samochody i pojazdy.
No. No. No, muszę się z tym zgodzić.
To są najszybsze.
Bo jak szukałam, to było dziwne.
No. Także każdy z nas poszukał jakichś samochodziki fajne, które są mega szybkie. Zobaczymy, staramy się od najwolniejszych do najszybszych. Fajnie ogólnie, że na tej mapie troszkę się pozmieniało od jakiegoś czasu.
Mhm.
Także kiedyś tutaj było na środku taki murek, teraz tego murku nie ma, więc fajnie, bo możemy się zderzyć. I ogólnie też jest takie, nie ma tej blokady po bokach, więc można też się rozbić o murek.
Ja mam wrażenie, że jest tak samo.
I trasa ogólnie jest taka strasznie długa. Znaczy, no to było jakiś czas temu zmienione.
No jest.
No jeszcze super sprawa z tym światełkiem, bo ten światełko dzisiaj wykorzystamy. Dzisiaj ze światełkiem będziemy jechali.
Nie patrzę teraz na nie.
Także nie będzie 3-4, tylko będą światełka się odpalać.
<chuckles>
One są w miarę szybkie na szczęście, także teraz...
Okej.
Kiedyś były mega wolne, więc zrezygnowałem z tego. No, wsiadaj.
A, czyli już do samochodu mamy wsiąść? Dobrze.
Wsiadaj, lecimy, no pewnie. Dobra, gotowa?
No dobrze. No nie. <laughs>
Czekaj, odpalam światełka, patrz. Pyk.
No. Okej.
Cyk. I jazda!
Na razie.
Ej, no bez ja, jakie ono ma szybkie auto?
Ale ja mówiłam, że biorę normalne. Pierwsze moje jest normalne.
Jak? To jest normalne?
To jest moje normalne.
Moja taksówka się rozpada w ogóle na sam dzień dobry.
No samo dzień dobry, to ja jadę się rozwalić.
Na samo dzień dobry ona... Już dojechałaś, czy jeszcze nie?
Już dojechałam.
Dojechałaś. Teraz jedną drugą mili przejechałem dopiero.
Tak, czekaj, to... Czyli mówisz, dobra, face to face, nie ma problemu.
No dawaj, śmiało.
Pum. <laughs> Chyba twoje to jest jedna bryła.
Wiesz co? Mi się niewiele stało.
U mnie silnik wypadł i kółeczka i ja sobie A, chyba że to jest twój silnik.
Ale u mnie też silnik wypadł. Teraz mogę tylko, że tak powiem, grawitacją jechać. No dobra, wracamy na początek. W takim razie bierzemy troszkę szybszy samochód. Z mojej strony troszkę szybszy wezmę.
Troszkę szybszy, szybszejszy.
Okej.
No dobra, to jak w takim razie troszkę szybszy teraz wybierzesz, no to ja muszę wziąć trochę wolniejszy, to ja wezmę w takim razie to.
O. To weź trochę wolniejszy. <laughs> O, cyk. Dobra. Ogólnie to auto jest bardzo fajne, bo ma takie, zobacz, ale moje jest ładniejsze, zobacz, patrz.
No każdy jest bardzo fajny, patrz. Patrz na moje.
Ale moje to ma światełka wysuwane, ale jest zamknę.
A czekaj, czekaj, jak się włączało światełka? K,
I to jest super fajna, wypasiona fura. No.
patrz na moje światełka. Widzisz?
Ogólnie w razie czego, jak będziecie pytali, jakie auta bierzemy, to wszystko widzicie przecież na ekranie w razie czego.
Wszystko widać, wszystko widać.
Widzicie, co Joszelka wzięła i tak w razie czego ja też jak respię, to w górnym lewym rogu powinno się wyświetlać właśnie nazwa. Dobra.
Dokładnie.
Dobra, uwaga.
No, odpalaj te światełka.
Cyk.
Czekaj.
No i co jest?
Dawaj.
Ja wzięłam wolniejsze, no.
Ja wziąłem, no dopiero nitro odpaliłem. Ej, no bez jaj, no co, może światło prędkości muszę włączyć.
Sprawdzę, czy mam tutaj coś ciekawego. Nie mam nic. No to ja mam tutaj działko, ja mam działko.
Też nie.
<laughs>
Nie, no słuchajcie, nie, no Joszelka w ogóle oszukała, normalnie wzięła jakieś super, turbo, mega, ekstra.
To oszukałam.
Nie, dobra, to są ogólnie moje najwolniejsze. Następne są takie turbo szybkie, że zobaczysz.
Dobra, czekaj, jadę na ciebie.
Dawaj, face to face w takim razie.
Ja mogę dalej jechać.
Ja również. Ja również. No dobra, wracamy na początek w takim razie.
Tak? Nie wydaje mi się, żebyś mógł dalej jechać.
Wracamy na początek, bo to były takie, że tak powiem, rozgrzewkowe auta z mojej strony.
Z twojej strony rozgrzewkowe auta. Ja jeszcze mam jedno rozgrzewkowe, także spokojnie.
Tak. To jest moje kolejne rozgrzewkowe auto.
A dobrze.
Czekaj, tu, cyk. Dodge'a mam. Patrz, jakiego pięknego.
Mówisz?
No.
Patrz, jakiego ja mam tutaj klockowego.
Pa, jaki szybki będzie.
<laughs>
Poczekaj, tutaj stanę sobie ładnie. Klockowy. Ty jest co za klocek? Ty masz klocka jakiegoś.
Ja mam klocki. Klocek, klocuś.
Dobra. Uwaga, gotowa? Czekaj, patrz.
Patrz, to ja jeszcze czekaj, bo muszę jeszcze to.
Odpalam. Odpala się, odpala się, odpala się, patrz, leci!
Ja sobie jeszcze wysunęłam.
Fuch, rakieta, pyk!
Chodź tu. Jeszcze strzelę w ciebie.
Widzisz? Jaki dopalacz? Jaki dopalacz?
Chodź tu.
Ej, tu normalnie pociski lecą w moją stronę, chciałem powiedzieć.
No bo mówię, że ja strzelam.
Dobra, dojechałem.
Jedziesz naprzeciwko mnie?
No dobra.
Jednak nie.
Cisnę. Cisnę, jestem prędkością. O kurczę.
Ała.
No tak, bo ja miałem rakiety, więc te rakiety mogły, że tak powiem, troszeczkę mieć za dużo paliwa.
To... Mogły.
I dlatego tak to się skończyło.
Fajnie to wszystko.
Fajnie się to skończyło.
<laughs> Fajnie to wygląda, no dobrze.
Jak w nowy rok. Takie petardy.
Jak nowy.
Dobra, dawaj kolejną furę, co tam masz ciekawego?
Dobrze. Już kolejną furkę chcesz.
Ja już patrzę, co my tutaj mamy. No dobra, kolejna furka.
No to ja już wezmę to.
Niepozorna.
Mówisz niepozorna. Moja też jest niepozorna.
<laughs> Ale ja mam kosiarkę.
<laughs> Moja też jest niepozorna.
Joszelka. Joszelka, ja mam kosiarkę. Tu masz jakieś rakietowe auto nawet w nazwie.
Moje jest niepozorne.
No. Dobra, uwaga. Odpalam światełeczka startowe.
No. Czekaj, ja najpierw muszę wystartować.
O, dobra, jest, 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 jest moc!
No tak, bo ja tutaj mam na alcie i to jest najgorsze. Tu się nie da jechać i ten, tego, ten.
Pięknie. I elegancko nawet dojechałem.
Czyli niby rakietowe, a jednak rakietowe, a jednak takie...
Rokietowe, no. Czekaj, bo się rozpadam.
Ty nawet nie umiesz jechać naprzeciwko mnie.
<laughs> Ja nie mogę skręcać.
Ja też nie.
No dobra, okej. No to w takim razie tutaj przynajmniej wygrałem przy pierwszym rakietowym.
Przy pierwszym rakietowym, tak, tak.
Przy pierwszym takim typowo rakietowym to wygrało mi się, więc jest dobrze. Okej. W ogóle oceniajcie, które fura wam się najbardziej podobała.
To co masz ciekawego?
Oczywiście.
To było to, to
Dobra.
ja teraz wezmę jeszcze bardziej niepozorne.
Wiesz co? Czekaj, nie ten, nie ten, nie. Wezmę też inne. Takie, czekaj. O.
Cyk. No, co to jest?
Ja wezmę jeszcze bardziej niepozorne, nie? Totalnie.
Nie, wiesz co, bo to jest... Nie, to będzie za wolne, ty masz rakiety, to nie, to ja muszę wziąć jednak tego.
<laughs> No co?
Nie, no jak rakietowe już to wiesz, no.
No ale ty masz rakiety. U mnie jest niepozornie.
Jak niepozorne rakiety, no zwykły samochód przecież. O, tu jakaś wieżyczka tu w ogóle jest, nie?
O, no, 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 no.
Dobra, uwaga.
No.
Czekaj, bo tu, o.
Puszczaj te światełka.
Cyk, światełka lecą. Ciach!
Para, pa, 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 pa.
Rozbijam się, bo zacząłem skręcać.
A ja ogólnie to moje autko jest super, powiem ci, podskręcanie.
Znaczy ogólnie lecę dalej, nie? Ale no powiem ci, że tak nie do... Dobra. Dobra, też dalej lecę, już właściwie sam fotelik.
Gdzie? Nie widzę cię.
No obok.
Gdzie ty jesteś?
Na polach. Ja rozbiłem się na polu.
Chodź tu. Chodź, zrobimy face to face z tymi samochodami.
O, chyba się rozbiłaś troszeczkę.
Nie widzę tego akuratnie.
Nie, ogólnie ten samochód jednak jest troszeczkę za wolny, na to wychodzi.
Chcesz spróbować moim jechać?
No dawaj, chodź, dawaj mi go tutaj.
To ci go zrespię zaraz.
Daj go tu z boczku.
Zaraz ci go zrespię. Poczekaj.
Gdzie ty jesteś?
Tu ci go dam. Patrz, tu ci go dam.
No.
Wysiądę i zrespię sobie sama.
No.
Sama sobie zrespię.
Siądę.
Sama sobie zrespię jeszcze.
Naprawię. No i...
Sama sobie zrespię jeszcze, czekaj.
Co sobie zrespisz? Taki sam respisz?
Tak, tak.
No dobra.
Tu miejsce zabrałeś mi, to ja idę tu.
Gdzie ty idziesz? Tu idziesz? No dobra. Czekaj.
Dobra, na razie.
No, ja chciałem tylko do przodu podjechać, nie wiedziałem, że to tak wygląda. Ej, ale ej, fajnie się ej, naprawdę super
Fajnie można nimi jechać prawo, lewo, nie? Super skręca, nie?
Dobra, tylko nie skręcaj za bardzo.
<laughs>
No spoko, spoko. Dobra, fajna fureczka.
Hajajajajaj. No i się też rozwaliłam oczywiście.
Dobrze. Zerknijmy, co mamy dalej. A czekaj, tu muszę jeszcze ten usunąć przecież. O.
Dobra, poczekaj, bo ja się tutaj tak rozbijam o wszystko i nic. To było, to było.
Dobra, biorę w takim razie kolejną maszynę. Kolejna maszyna to jest DeLorean.
Aha. No dobra.
Z mojej strony.
To ja się zastanawiam, co mam wziąć kolejnego.
O, proszę bardzo, patrz jaki piękny.
Czekaj!
Czekaj, bo tutaj nie można... Dobra, muszę ładnie ustawić się ręcznie. O.
<laughs>
Co to ma być, jakiś banan?
To nie jest banan.
Śmiesznie to wygląda, to jakiś mini pociąg.
To jest z minionków, wiesz?
Dobra, dobra. Włączam oświetlenie startowe.
Ja nie wiem. Aha, dobra. Zostaw mnie!
Czekaj!
<laughs>
A mówiłem, że to jest DeLorean właśnie, dlatego on lata, wiesz, tak. Okej. Okay. Dobra, chyba mu coś nie pykło. Spróbuję jeszcze raz.
To jest jeszcze raz też. Dzień dobry.
Dobra, próbuję jeszcze raz w takim razie, czekaj, tu.
<laughs> Czekaj, bo ja tutaj... Czekaj, muszę się ustawić jeszcze ładniej.
Światełka się zrestartują. No już, ustawiłaś się, ustawiłaś, nie ustawiłaś, no.
No, ustawiłam.
Dobra.
No i co skręcasz?
<laughs> O, to mi samo skręca. Nie moja wina.
Ale dojechałam do końca, patrz. No prawie.
No dobra, ten DeLorean to chyba powrót do przyszłości, przeszłości.
<laughs>
Totalnie się nie nadaje do niczego.
Dobra, jadę naprzeciwko ciebie.
Spoko, ja i tak nie mogę jechać nawet prosto, więc...
Aha.
O. Spoko, nie, luz, czad, naprawdę.
Dlatego się rozciamkałeś się.
Dobra, no to sprawdźmy dalej. Co my tu mamy?
Dobra.
Czekaj, co ja tutaj... Coś porządniejszego sobie wezmę.
Co mam tutaj?
To może być super.
Zostało mi raz, dwa, trzy, cztery, sześć.
Dobrze, dobrze, spokojnie. Dawaj tu, patrz jaką piękną furę.
Ten będzie trochę wolniejszy, wiesz?
To jest Chevrolet, zobacz, to jest Chevrolet.
Szywi, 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 szywi.
Chevy, jaki piękny. Bel Air.
No widzę, widzę, widzę właśnie, widzę, widzę.
Stary, piękny, klasyczny.
Mhm.
No. Dobra, światełka lecą, uwaga.
No dobrze, rozumiem.
Cyk!
No ja niestety mam takiego trochę wolniejszego.
O kurcze! Nie wiedziałem, że to jest od Rona Weasleya ten samochód.
Ron Weasley poleciał w świat.
No i to jeszcze w wersji fidget spinner.
No ja niestety okazuje się, że ten, który mam, to miał być Rocket, a jednak nie jest.
Jakby co, to chyba doleciałem, ale nie jestem pewien, wiesz?
Gdzie doleciałeś?
Nie wiem, gdzieś tam wysoko lecę.
A czemu nie jedziesz na face to face?
No bo ogólnie leciałem w powietrzu mega.
No to ja już się respię na kolejnego.
Nie, bo mega, tak że tak powiem, poleciałem w górę i tak właściwie bączkowałem strasznie.
To ja już tam lecę, żeby się zrespić na kolejnego.
Zresztą weź sobie wsiądź do niego i sobie sama zobacz, ja siądę tam z tyłu. O. <laughs> No Joszelka, jedziesz. Lekko skręć, o i zobacz, trzymaj.
Nie rozumiem, gdzie ty masz problem.
No normalnie coś, patrz co się dzieje w ogóle.
Nie, niedobrze mi się robi.
Na zakupy polecisz w ten sposób, nie?
Niedobrze mi się robi już. Ja jestem z tej
Dobra, ja się zrespię tam na tym, o, na polu.
Zabieraj mi to auto!
Już? Dobra. Cyk, bierzemy kolejną furę w takim razie. Kolejna maszyna.
Dobrze, kolejna maszyna. Ja chciałabym cię czymś zaskoczyć, ale nie wiem, czy mi się uda.
Tak jest. O. Dobra, to też jest taki samochodzik bardzo fajny, też taki super wypasiony.
To już było, to ja sobie wezmę w takim razie...
Niepozorny, sliperek.
To wezmę.
Autobus?
<laughs>
No dobra. Autobusy potrafią być szybkie. To już wszyscy wiemy. Dobra, uwaga.
No cześć.
Włączam światełeczka.
No włączaj, włączaj.
Cyk. Go! Ej, no co jest?
Co? Co?
No dobra, ten jest troszkę wolniejszy od tego, co wcześniej wziąłem. Ale jest dość szybki. Włączę sobie...
Dojechałam.
Gaśnicę sobie jeszcze odpalę w środku.
Hała, jak się wybuchłam.
Jedziesz jeszcze?
Jadę jeszcze, jeszcze jadę. I dojechałem.
A, to czekaj, ale zrespiłam się akurat, wiesz?
Akurat właśnie widzę, że dojechałem. Jeszcze się akurat zrespiłaś.
Aha.
Wszystko było widoczne. Wszyscy to zauważyliśmy.
Okej. Okej, sądziłam, że jeszcze zdążę jechać kawałek, ale nie.
Dobra, czekaj. Weźmy następną furę. Teraz tak, to było. To było, ale czekaj, nie, weźmiemy sobie...
To teraz jeszcze to zostawię, bo nie wiem, jaka będzie prędkość tego.
Nie, już wiem, czekaj, nie. Dobra, ja wezmę coś takiego.
To wezmę.
Proszę bardzo. <laughs> Wzięliśmy takie maluszki.
Dobrze, to ty masz wózek golfowy masz.
No a ty masz, co to ma być?
Ja mam dywan prawie, że.
No właśnie tak widzę. Dobra.
<laughs> Nawet kółeczek nie mam.
Odpalam światło startowe.
Ja nie mam światełek w ogóle w tym pojeździe.
Okej, chyba ktoś eksplodował. Ja też eksplodowałem niestety. Ej, no bez jaj. Co to ma być?
Nie mam zielonego pojęcia, jaką prędkość to nawet osiąga.
No, tylko weź tam ten, bo... O, właśnie. Bo jeżeli się, w momencie, jak jesteś rozwalona, to nie ma FPS-ów w ogóle. Także nie, zmieńmy pojazdy.
To jadę jeszcze raz.
Bo FPS-y spadają po prostu do zera prawie w pewnym momencie. O, a wózek golfowy, póki FPS-y są, to ładnie miga. Okej, nieważne.
Mi miga, mi miga. Właśnie <laughs> widziałam, jak odleciałeś.
No, bo skręciłem, nie wolno skręcać. Tylko nie skręcaj, pamiętaj.
Tylko nie skręcaj, pamiętaj.
No dobra.
Czyli to było, no to zostały mi trzy pojazdy.
To to było. Wezmę to.
Trzy pojazdy mi zostały, powiem ci.
Dobrze, to weźmiesz później najszybszy, który miałaś po prostu.
No w takim razie...
Oprócz tego dywanu, bo ten dywan to jakaś masakra jest.
Dobrze, to <laughs> ja wezmę to.
O, wiesz co, ja tą maszynę też ogólnie znalazłem i zauważyłem jedną rzecz, ale to okej. To później ci zobacz.
Ale co zauważyłeś?
No, nieważne.
Co zauważyłeś? Że można coś w niej zrobić?
Nie, dobra. Uwaga, przejechałaś już za chwilę.
No bo ona się toczy.
No to musisz zatrzymać ją, bo nie wystartuje, wiesz teraz. O. I to jest ogólnie fajna maszyna, bo to jest maszyna, która nie ma w ogóle silników rakietowych.
Czekaj. No wiem.
Dobra, odpalam światełeczka.
No nie mogę, no.
Uwaga. O kurczę, zabawka lepsza.
Ej, ale nie mogę jechać do przodu, co jest?
Co ty mówisz?
Nie mogę jechać do przodu. Teraz dopiero nagle moja zaczęło jechać.
Bo nie wrzuciłaś biegu pewnie.
No miałam wrzucony, ty.
O, i widzisz, rozpadasz się. No właśnie chciałem o tym powiedzieć, bo ta maszyna ogólnie, sprawdzałem ją, ona dość szybko jedzie, ale...
No.
Daj mi ją na chwilkę, czekaj tutaj. Albo czekaj, ja ją wezmę, bo w sumie też ją mam.
Co ci mam dać?
To pojedziemy obok siebie. O, niby 3,5 tysiąca na godzinę, to i tak śmieszna prędkość jest tak naprawdę w tym, co będziemy mieli jeszcze.
No.
Okej. I teraz jedna rzecz. Dobra.
Tu się toczysz.
Startujemy na 3, 4, 3, 4.
Widzisz, ty się rozpadasz. Więc
No widziałam, że ty włączyłeś nieśmiertelność.
no trzeba włączyć nieśmiertelność. Ta maszyna...
Próbowałam to włączyć, ale się nie dało.
Niestety, że tak powiem, ta maszyna ogólnie rozpada się sama z siebie. Nie ma silników rakietowych, ale żeby się nie rozpadała, trzeba by jej dać nieśmiertelność. Tyle tylko, że my się tak nie bawimy. Rozpadanie to jest nieodłączny element...
Piro, piro, piro.
Ej, przejechałeś mnie.
No tak, tak właśnie, tak właśnie było.
To jest nieodłączny element przecież naszej zabawy.
Tak, dokładnie.
Że auto się rozpada jednak. Więc, no, to taka dla mnie...
A więc ona tandetna, rozumiem, rozumiem.
No, taka średnia bym powiedział. No dobra, słuchajcie, w takim razie kolejna maszynka jeszcze.
Rozumiem. I zostały mi dwie.
O, dobra.
Coś ci wypadło.
No coś mi tam wypadło, to prawda.
Hej.
No hej, hej, bananek z Fortnite'a jakiś.
<laughs> Hej, hej, jestem bananek. Nie wiem, czy z Fortnite'a, ale jestem bananek w tym momencie.
Dobra, włączam światełeczka startowe.
A ja moja światełko, jedno.
Ej, bez jaj.
Banan sypsy.
Ale się rozpadł.
Ale doleciałam, patrz.
Rozpadła się, a ja tu cisnę dalej.
Jedziesz jeszcze?
Samym środeczkiem, samym środeczkiem.
Jedziesz jeszcze? Ha, la, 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 jednak nie dojedziesz.
Okej. No dobra.
<laughs>
No banan był zepsuty ewidentnie, trzeba przyznać.
Ale poleciałam. No i poleciałam.
Przeterminowany troszeczkę.
Tam jesteś przeterminowany.
No tak ci mówię, że tak było.
No, czyli zgadzasz się z tym. No rozumiem.
Dobra, następna furka moja.
U mnie ostatnia.
Dobra, mam nadzieję, że ten będzie szybszy. Co to ma być? Co to ma być?
Zostawiłam to na koniec.
Okej. On jest jakiś szybki naprawdę. Dobra, okej, sprawdzimy. Dobra.
Nie powiedziałabym.
Światełka startowe.
Pytanie, czy w ogóle zauważę.
Nie no, aż tak szybkich samochodów tutaj teraz nie biorę jeszcze.
Poczekaj, chodź tu. Wróć się, bo mi kółeczka odpadną.
320 na godzinę. 400.
Ja mam 200. Miałam.
460. No dobra. Jedziesz tam? Jedziesz. O, to jedziemy na czołówę jeszcze.
O ile ci się uda zrobić czołówę ze mną.
A później weźmiesz najszybsze, jakie miałaś, ja ci pokażę najszybsze, jakie znalazłem. Ej, przejechałaś mi przednim kołem po prostu.
No. Ała!
Tak o. Wziąłem i przejechałem normalnie.
Jest super było. Jeszcze ta gaśnica, co na plecach mam.
Masakra. Dobra. W takim razie biorę teraz te szybciejsze.
No co? Fajne, nie? Patrz, jeszcze mogę kółeczkiem cię potrącić.
I zaraz potrącę kółeczkiem. Proszę wziąć Nic mi tam proszę nie ruszać teraz.
Patrz, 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 patrz. No co?
Zostawić mi tą furę.
Czyli mam wziąć teraz najszybciejsze moje?
Tak, bo swoje najszybciejsze.
Ale nie wiem, które teraz jest najszybciejsze.
Ogólnie to nie wygląda w ogóle na żaden pojazd, to pojazd kosmiczny.
Jakby one miały jakieś prędkości podane później tutaj gdzieś ten swoje.
No na dole po lewej stronie się wyświetlają.
Ale nie mówię o prędkości, jak odpalasz to auto, tylko wiesz,
Aha, w ten sposób.
jak szukasz tego autka.
No.
Nie pamiętam, które jest najszybsze, najszybsze.
No to dawaj. Dawaj ten najszybszy, który miałaś. Musisz pamiętać.
Nie pamiętam.
Musisz pamiętać.
Nie pamiętam.
Dobra, czekaj. Odpalam światełka.
Już mogę jechać? Czyli to nie było to najszybciejsze.
Cyk! 5,5 tysiąca na godzinę. Dobra, bo daleko poza mapą.
Nawet skasować go nie mogę.
Muszę się teleportować.
Ej, co ty robisz?
No czekaj, no bo...
To ja wlazłam.
Dobra, Joszelka, no to co? To ten był najszybszy, mówisz?
Najszybszy.
Dobra, tylko się rozpadał później.
Inne były takie normalne.
No dobra, no to uwaga. Włączam światełka.
Mhm.
I... Kurczę, no niestety walnąłem o ścianę. Walnąłem o ścianę, a tym skręcać za bardzo nie można. Ale twój był jednak chyba szybszy.
Zdecydowanie szybszy, tylko nie mogę go skasować nawet.
Dobra, jeszcze raz. Co ty mówisz? On jest jak, właśnie dlatego mówiłem, on jest jakiś taki stegowany troszeczkę.
Twój jest stegowany.
No w sensie, wiesz, jak go rozwalisz...
Twój jest stegowany.
No mój to bez problemu normalnie naprawiam.
Po twoim stegowanym to też... Po twoim stegowanym też wszystko spada.
Kurczę, znowu się wybuchłem.
Co ja mam ci poradzić? Jak nie mam FPS-ów, jak ty się rozwalasz.
Co ty mówisz? Siadaj tutaj do mnie.
Nie mogę. Nie masz tu pasażera.
No dobra, to czekaj, to ci dam jeszcze drugiego teraz.
A może posiedzę tutaj? Dobra, nie ma problemu.
I wezmę kolejny.
A mogę jechać na tobie?
Raczej nie. Dobra, ja muszę być przed jednak, bo się tutaj zahaczę o tą latarnię.
Dobrze. Dobrze.
Dobra, gotowa?
Ej, bo to chyba nie w tą stronę. Nie, no w tą stronę, dobra.
No, uwaga. Czekaj, światełka mogę odpalić zresztą. A nie, nie mogę, bo jest ten, awaria. No tak, nie można stać za tym, na torze.
<laughs> No dobrze, dobrze.
Dobra, uwaga. 3, 4.
No.
Okej. Na chwilę coś tam się przytrzymało. Dobra, muszę zobaczyć, bo w sumie nawet nie wiem, jaką prędkość osiągnąłem.
Ja też nie wiem.
Dawaj na czołówkę po drugiej stronie.
Czekaj, to ty jesteś tu, a ja muszę być z drugiej.
No, ja będę tu, a ty będziesz tam.
To muszę pojechać tam. Tylko nie wiem, czy uda mi się. Na środeczek. Dobra, jestem na środeczku.
No, na sam środku mniej więcej. O.
No.
Dobra, gotowa?
No.
3, 4. No nie, to tamten jest szybszy. Bo tamten chyba do 5,5 tysiąca nawet się rozpędził, jak pamiętam.
A wiesz, to nawet nie patrzę na tą prędkość, bo ja bardziej...
Nawet nie zwróciłem, za szybko po prostu.
No.
No dobra, no to co? To w takim razie chyba... A czekaj, bo jeszcze miałem kiedyś chyba jeszcze szybszą furę, tylko zaraz...
Kiedyś było coś innego.
Właśnie było coś szybszego.
To było naj, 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 najszybsze. Ja też kiedyś coś takiego miałam, tylko to było kiedyś, to kiedyś testowaliśmy, więc no to już wykorzystane jest.
No, kiedyś... Ale chyba już tego nie mam. Albo...
<laughs>
Czekaj, o, to było chyba to.
Tak, dobrze. Ustaw się obok, Joszelka jeszcze.
A ja nawet nie pamiętam, gdzie jest moje. No faktycznie to było to.
No.
No.
Dobra, uwaga.
Puść to, puść to.
Czekaj chwilę, bo tu muszę się ustawić równo, żebym, wiesz, nie wykozaczył gdzieś w ten.
No, nie kozaczył tam, no nie kozacz tam.
Dobra, światełko. Uwaga.
Rozciamkałam się.
Ech,
I tak byłam szybsza.
no właśnie, ciężko powiedzieć, bo ty wystartowałeś przede mną.
No przykro mi.
Właśnie. Czekaj, muszę sprawdzić tą prędkość. No nie, tamten, ten jest szybszy, no.
6000.
Ten co masz jest szybszy.
6000 jestem w stanie uciamkać.
Mhm. To faktycznie, ten jest jednak szybszy. Znaleźliśmy szybszego. I czekaj, jeszcze ten miałem taki, ale on chyba też nie był super. Chociaż. Dobra. Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
Dobra.
Szukam czegoś.
Nie, to też było kiepskie. To nie było takie super szybkie. Ten samochodzik.
To jeszcze jedną rzecz sobie zerknę. Jeszcze tylko znalazłam coś. Może to?
Ledwo tysiak.
Ten był chyba ten najszybciejszy.
Mówisz?
Tak mi się wydaje. Tylko że to nie jest auto w ogóle.
No spoko, ale to też nie jest auto. Dobra, czekaj. Cyk. Dawaj.
No.
Startuję.
No, wtedy był najszybciejszy, teraz już nie jest.
Teraz już nie jest. Dobra, czyli znaleźliśmy nowe, najszybsze auto. Super. Czekaj, jak ono się nazywa w ogóle?
Nie mam pojęcia. Ja też nie zwróciłam uwagi, nawet na to.
The Fastest. Po prostu The Fastest.
Po prostu The Fastest, jak wszystkie The Fastest nazwane.
No. The Fastest i stworzony przez... O rany. No dobra.
No stworzone, no.
Cyferki.
Cyferki, no.
Okej, dobra, to co? Tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Dobrze.
Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.
Tak mi się wydaje. Pa, pa, do następnego. Nie wiem, gdzie ty jesteś.